I jak tu teraz wstać? Jak Zuzia tu śpi, trudno się podnieść. No kurczę, się tak rozłożyła, już mnie tutaj wymasowała, wymiziała. <clears throat> I ciężko się podnieść, bo ona tak jest taka absorbująca. Nie, Zuzia? Może jedzonko zrobimy, co? Bo tam już pieski na dworze czekają. Może wpuścimy ich do domu, co? Jak myślisz? Zuzia, wpuścimy ich? Hmm? No dobra, to jeszcze poleżymy chwileczkę. Co ty na to? Zuzia. Ona naprawdę uczy relaksować. To jest mistrzyni relaksacji. <clears throat> Mistrzyni relaksacji. No tak. No tak, tak, tak. Z taką namiętnością potrafi się wykładać i odpoczywać. No, warto się nauczyć relaksacji, odpoczynku, a nie biegania od samego rana. Wspaniała ta sobota.